Witam. W dzisiejszej publikacji chciałbym powrócić do tematu, który moim zdaniem jest fundamentem wszystkich innych kłamstw, które toczą nasze umysły i ciała od dekad, jak kłębowisko czerwi, czyli do tematu kłamstwa kulistej Ziemi. Film ten adresuję przede wszystkim do moich braci i sióstr, odgrywających w naszym obecnym wspólnym doświadczeniu niełatwe role bezrefleksyjnych prześmiewców i szyderców, oraz do bliźnich, którzy zawodowo zajmują się tłoczeniem do głów młodych ludzi zupełnie fałszywego obrazu świata, czym y, przyczyniają się niepomiernie do utrzymywania antyludzkiego, skrajnie upodlającego systemu, w którym żyjemy. Na początek zapraszam na fragment programu popularno-naukowego, w którym najbardziej znany na świecie popularyzator obowiązującej nauki, doktor Neil deGrasse Tyson, naucza nas maluczkich, niezachwianych prawd naukowych.
You are moving a thousand miles an hour as Earth rotates. You are moving eighteen, what's it, eighteen miles per second in orbit around the sun, and you don't feel any of that.
Mm-hmm.
Okay?
Okay.
You don't feel any of that. If it's trying to fling you off the Earth, but the force of gravity is resisting back, by what force is it trying to fling you off?
Okay.
That upward centrifugal force subtracts from the gravitational force that the Earth is trying to put on you. It subtracts.
Okay.
So Chuck, what do you weigh here, here and now?
one hundred ninety-two pounds.
one hundred, I'll give you the hundred ninety pounds, okay?
Yeah. <laughs> Okay.
So if you do the math, you run to Ecuador, because we're in the Western Hemisphere, so let's stay there. You run to Ecuador, you will not be a hundred ninety pounds. You'll be like a hundred eighty-five pounds.
What?
That's how significant it is.
That's very significant.
If I, if I did my math correct, and I think I did, there are pounds less that you weigh for living on the equator than for living anywhere else, simply because the spinning Earth is trying to fling you off.
Nice.
Yes. Yes.
Podsumowując e, wspaniałą, choć krótką prezentację doktora e, Tysona, zgodnie z ogólnie dostępną wiedzą, Ziemia wiruje najszybciej na równiku z prędkością ponad tysiąc sześćset kilometrów na godzinę.
Z każdym stopniem oddalania się na północ i południe od równika prędkość ta maleje, jak widzimy na tym modelu. W konsekwencji tego waga oddalającego się od równika ciała rośnie, ponieważ rzekoma grawitacja o stałej wartości coraz silniej na nie oddziałuje, kompensując tym siłę odśrodkową. Mój postulat do wszystkich wspomnianych na początku bliźnich jest prosty. Bardzo proszę o dostarczenie dowodów na ten naukowy dogmat. Jest on zrozumiały i stanowi logiczną implikację ruchu obrotowego kuli. Jakie są nań dowody? Zwracam uwagę szczególnie kpiarzom pasjonatom, że nikogo tu nie zadowoli film Felka z Australii ważącego odważniki. Jestem jednak pewien, że umysłom naukowym z racji profesji nie muszę tłumaczyć, że chodzi o dowody w postaci opisów konkretnych badań pomiarowych, z których precyzyjnie wynika, o jaką wartość spada ciężar ciała po oddaleniu się o jeden stopień od równika w kierunku północnym lub południowym. Dodatkowo proszę o podanie tabel demonstrujących tę zmianę, stopień po stopniu od równika do bieguna, na przykład w ujęciu procentowym. Jeśli żyjemy na wirującej kuli, takie tabele muszą istnieć, bowiem zmiana ciężaru ciała związana ze zmianą wartości siły odśrodkowej musi mieć kolosalny wpływ na bardzo wiele dziedzin życia, na przykład na handel międzynarodowy. Stutonowy ładunek węgla na przykład, wysłany statkiem z Brazylii, po przybyciu do portu w Europie czy Kanadzie musi ważyć o kilka ton więcej. Kilogramowa sztabka złota zakupiona w Kenii powinna ważyć kilkadziesiąt gram więcej po przybyciu do klienta w Europie. Zmiana ciężaru w zależności od lokalizacji musi mieć też kolosalny wpływ na osiągane wyniki sportowe. Na przykład w skoku w dal, gdzie bierze się pod uwagę nawet siłę wiatru. Wynik osiem metrów dziewięćdziesiąt pięć centymetrów nie może być traktowany tak samo na olimpiadzie w Rio, jak na olimpiadzie w Moskwie. To samo tyczy się każdego innego sportu, w którym ma znaczenie każdy milimetr, każdy gram i każda tysięczna sekundy. Jak z dumą powtarzają współcześni naukowcy, a szczególnie astrofizycy, niezwykłe twierdzenia wymagają niezwykłych dowodów.
Tutaj sytuacja jest dużo prostsza, bo o ile twierdzenie, że żyjemy na wirującej kuli, jest niezwykłe w odniesieniu do naszych doświadczeń, to już dowody na to nie powinny być niczym niezwykłym i nie powinno być żadnego problemu z ich zdobyciem, biorąc pod uwagę mnogość dziedzin dostarczających tych dowodów. Konkludując, jestem człowiekiem dosyć cierpliwym, mimo to upraszam się wspomnianych bliźnich o dostarczenie dowodów jak najszybciej, dlatego że po otrzymaniu satysfakcjonujących odpowiedzi, które rozstrzygną wątpliwości dotyczące powyższego dogmatu, korzystając z mądrości przedstawicieli nauki, chciałbym zweryfikować kolejne niezbite dowody na kulistość Ziemi, jak na przykład domniemaną siłę Coriolisa, wa- wahadło Foucault, znikanie obiektów za krzywizną, czy pomiary długości cienia wykonane po raz pierwszy w domniemanej starożytnej Grecji przez rzekomego Eratostenesa. Mam jeszcze oczywiście wiele innych pytań dotyczących całego modelu heliocentrycznego, zahaczających również o teorię względności sformułowaną przez najwybitniejszego naukowca wszechczasów. Ale nie wybiegajmy za daleko w przyszłość. Najpierw punkt pierwszy na liście. Dziękuję za uwagę i z niecierpliwością oczekuję twardych i jednoznacznych dowodów naukowych. Pozdrawiam.
Not actually a sphere. It's an, it's oblate. And officially it's an oblate spheroid. That's what we call it. But not only that, it's slightly wider below the equator than above the equator.
A little chubbier.
A little chubbier.
Yeah.
Chubby's a good way. It's like pear-shaped.
Yeah.
So it turns out that the pear-shapedness